No dobrze. To ja muszę... Jak się wycisza te song requesty? Bubnik. Jak się wycisza song requesty? No ja wiem, tylko jak się wycisza... Wycisz mi, proszę. Znaczy tak cicho, cicho zrób po prostu. No, no, no. O, pięknie, pięknie, dziękuję. Nie mogę, czekaj. Mogę? Tak? Mogę ją podnieść w ogóle? Opa, mogę zrobić tak. Czekajcie, kurwa, ja muszę widzieć dashboarda czy coś tam. Czekaj, bo ja pokazuję bubnika, ale nie wiem, czy się widzi na streamie. Po lewej na to. To, tak? O kurwa. Elo mordy, to bubnik2 z ziemi, z podłogi, kurwy! JW, JW na czacie! Jakie to jest ciężkie, ja pierdolę.
Przynoszę próba. Ej, bubnik jest w dobrym stanie czy ciężkim?
Bubnik jest w bardzo ciężkim stanie, dlatego ja przejmuję streama. <laughs> Bubnik jest bardzo ciężki. No ja pierdolę!
Nie, on... Ja widziałem.
No PL, ale to też nie działał.
Kto odpowie za bana bubnika?
Zobacz, nie działa. No kurwa, nie działa!
Halo? Co nie działa?
Patrz, jakie ładne.
Ej, kiedy bubnik jest?
Co nie działa? Tatuagę! Po wakacjach. Bo lubię tatuaże.
Co? Przegrał. <laughs> Many nie miał, nie? <laughs> Czajcie, ma tej niebieskiej kreski.
Ja wiem. Nie wiem. Niebieskiej kreski, no nie słyszałem jeszcze takiego określenia na mamę.
To jest w ogóle...
Ale random skoczył.
Ale to jest dziwne, bo na przykład jak masz Muramanę, tą już ulepszoną, to ona daje manę, nie? A kurwa masz mniej many, bo cię szybciej kończy, nie? To jest jakieś dziwne.
No powinni to zmienić.
<laughs> Powinni to zmienić. Kiedyś było kurwa tugl. W ręczniku kurwa było, że dzieci nas podbijają, nie?
Histornik 2. Historyki 2.
Historyjka. O Boże. Ej kurwa, ja sfidowałem trochę. Czas place'a odjebać. Nie, no co ty. Najadłem się śmiechem, wiesz?
Nawet.
Ej, oni cały czas to samo piszą na czacie. Jakieś boty, nie? Bo XD piszą cały czas. Hej, czajcie, że midlaner mnie inwajduje? Do czego to doszło? <laughs> Kartus ją Ale Ten. Ogólnie to...
Usiądź, weź krzesło, kim jest kurwa bubnik2?
O. <laughs>
Jebnij szota ze zdrowie czatu.
Jebnij szota ze zdrowie czatu. Zadyszkę? Nie, nie, nie. To jest kurwa... Zadyszkę to ja mogę, nie wiem, na przykład wstać i usiąść, nie? Ale...
Uuu.
<laughs> A czaisz, że zakwasy potem są?
Cenisz się.
<laughs> Także ty tutaj kurwa nie śmieszkuj, to poważna sprawa. Za szocika to jest ruch ręką kurwa taki skomplikowany, to jak wylejesz, to kurwa tragedia, nie?
Ale byłem ciekaw, co powie.
<laughs> Nie mogę.
A to mi wyjaśnił.
To odbij się teraz, Arkwell, w 1 na 1. Pokaż mu siłę.
Kurwa.
Co ty jesz się, śmiejesz naraz?
Tak? Maczugi.
Tak to brzmiało.
O kurwa, maczuga w dywan wpadła. Trzeba ją wyciągnąć, czekaj.
Taka najlepsza. O, wyciągaj z dywanu i do papy.
List podniesie.
Masz 5 sekund.
No też flashnęła.
A, gość.
Co to kurwa za porządnie? No, tylko jeden flash kurwa mam, tak? A nie, że dwa flesze, no. Czy że co, że niby D i F to oba flesze, tak? Kurwa, ja się tak nie bawię. Czajcie, że są u mnie cztery osoby plus ja piąta.
To GoPro Tobels.
Tak, jeszcze umiem liczyć. Mimo że matury nie mam, to umiem liczyć. I oni mają laptopa i kurwa puszczają mnie i ja siebie słyszę.
Ej, Bubnik, w ogóle jaką masz...
Cześć, jak kurwa jakiś debil się kurwa tam drze w tle i że niby to ja potem, nie?
Bubnik, jaką masz dywizję po promotach?
No tylko jeden. Jeden to kurwa za mało. Wszyscy piszą XD. Nie pij bubnik, jak chcą cię najebać, to masz kurwy nie kolegów.
Zaraz kurwa lepę na ryja dostanie.
No to biegnij kurwa na czat. Biegnij w czat. Poleci.
Dawaj jakieś siłowanie na rękę może, bubnik.
Taki właśnie drag, kurwa, no wiemy. Nic nie pijemy i niby drag, nie?
Patrzcie, ja mogę nawet wstać.
Ej, a Majszy... Majszy.
Jak stoję, to tam jest ziemia i tu jest ziemia.
Wróciłeś z CPN-u?
I ja teraz stoję, nie chodzę wcale. <laughs> Także, panie i panowie, że czas tepować bota, od razu w moich oczach jest strach. Trochę gierka jest za łatwa, wygrana każda walka.
Halo?
<laughs> Więc wierzę, czas utrudnić gierkę.
Ty to nagrywałeś?
Gdy mit zaczął skoczyć, coś tam się autoatakami, Jaxa słodzi.
Ja pierdolę.
Coś tam wiedząc, że nadchodzi, jest wart. <laughs> Co kurwa? Nie, piosenka tobie, Arkol.
Bobik jest pełna znowu.
Go cover, dawaj coveruj to.
Jest pełna twojej starej, jeśli już, ale... Spokojnie.
Ja śpiewałem piosenkę Arquela, on to lubi. Mogę zacząć jak chcesz.
Powiedz, że zbierasz.
Bo ty jesteś z Warszawy, prawda?
No tak.
Powiedz, że zbierasz.
Bo ja też jestem z Warszawy, wiesz?
Mogę zacząć zbierać. Patrz, kupię jutro jogurt i zostawię. <laughs>
Dobra, ale nie, bo ja jestem z Warszawy, ty też jesteś z Warszawy i myślę, że to przeznaczenie.
Ale... Dobra, ale powiedz, które są więcej warte? Te zjedzone czy nie zjedzone?
No, zjedzone, no bo
Jak zjedzone, to chętnie.
Ona na serki leci, uważaj.
Jak... Serki? A takie jak nóżki?
homogenizowane.
Nóżki to są serki.
Nie, bo Kiara na żelki, ona na jogurty serki.
Nie! Stop! Morda, stół. Żadnej kiary.
Jogurty naturalne.
Nie wolno szkalować.
Co? To nie było szkalowe.
Podkreśliła.
Alkoholnik, no.
Ale się zdecydowała z tego lol.
W ogóle nie polecam pić na pusty brzuch. Tak kurwa na kurwia. Nieprzyjemnie, no po prostu. Nie, przyjemnie.
Szatan! Co to był za heal?
Co to było?
<laughs> Co ten bubnik? Jezu. On się dusi. Dzwońcie po karetkę.
No nie! Soraka zwolniona z pracy, nie ma wolne.
Teraz dostaję swoją piosenkę z miejsca. Co?
Tylko trzeba go podpalić.
Umiesz obsługiwać piekarnik? <laughs> Zignituj piekarnik, dokładnie. O, dobrze, JD, jebać syna diabła. Nie, no nie, nie wolno takich rzeczy mówić, sorry. To nie bubnik, to nie bubnik.
Ja ostatnio odpalam pierogi na gaz.
Jebać Lisa!
Wszyscy umrzemy, drodzy państwo. Bo robimy pizzę, bubnik.
Kowal się?
A co jak...
Hona solo. No to zapraszam kurwa do Warszawy, cieciu.
Podaj adres.
Nie. Nie.
Widzowie na to liczą.
Twoja stara też na to liczyła i jakoś nie da rady. Nie obrażam mamy, po prostu mówię jak było.
Stwierdzasz fakty.
Tak. Pytam Arquela i on mówi nie, TP! To czysty.
Piszą, że czekają?
XD to nie jest czekają, to jest kurwa jebać Ksaja, znaczy i Ksaja debil.
Ja się wstydzę z tymi jogurtami, nikomu nie pokazuję.
Czy czemu to jakieś atomówki były? Przecież ty nie wyglądasz jak atomówka. Masz chłopaka, co to za kurwa jakieś szkalowanie.
Ej, ale zobacz sobie datę, kiedy to było. Teraz już nie mam.
<laughs> Wyjebałaś go?
Teraz wstyd ciebie.
Wyrzucił pudełka po jogurtach i koniec.
Luty kurwa, to niedawno było, halo.
Tak, wyrzucił moje pudełka po jogurtach.
W tym roku.
Już nie mam chłopaka.
W związku z użytkownikiem wolna, dobra. <laughs>
Dziecka kurwa.
No.
Co?
No taka jest, no ma, jest w związku.
Co? Co? Nie ma, jest wolna.
Proszę nie szkalować.
Czemu 1000 osób cię obserwuje?
Ej.
Kto by chciał taką dziewczynę, co każdy na nią patrzy, no.
To by chciał takiego przegrywa obserwować.
Spójrz na mnie, no ja też bym.
Ej, to jest pizza czy ciasto? To co wrzucaliście, to leci. Daję kurwa na o. Ja pierdolę. Nie polecam wódki, nie dość, że niedobra, to jeszcze chcecie się żygać, nie?
Słuchawki się zjebały, nie ma już dźwięku na
Nie zjebały się, nie umiesz kurwa operować.
Ale nie krzycz, nie krzycz.
Ty nie krzycz. Krzyczą kurwa cały czas, słyszycie to? Oni krzyczą, a potem mówią, że ja krzyczę, nie? Tak samo jak tamten team, że niby X9 Canon, bo coś tam źle robię, a chuj to oni źle robią. Nie piję, no bez przesady. <laughs> Nie, ale jak chcesz to 1v1 czy w ogóle? Bo ja muszę...
A co teraz chcesz 1 na 1 grać?
Nie, no ja mam gierkę, ty masz gierkę, a po gierkach nie ma gierki, tak?
A to nie będzie miarodajne to 1 na 1 mi się wydaje.
A co, nie będzie?
Nie będzie odzwierciedlać za dużo w tym momencie.
A to nie o to chodzi, ziomek. Nie o skilla chodzi. Ważne, które miniony będą mocniejsze, tak?
<laughs>
No, także nie peniaj i tak tam, wiesz, dasz radę, ja w ciebie wierzę. Są dwa najgorsze uczucia. Zawód i bezradność.
I bezrobocie.
<laughs> Nie, to jest akurat super. <laughs> Także nie można. Jak jest ten, to wiesz, to nie ten.
Trzecia gra na serii, nie wbiję diamentu.
<laughs> Raz.
I co teraz? I teraz?
Znowu Disa słyszę, Boże.
Nie da się, kurwa, z tymi gównami nie da się wygrać gry. Pierdolę, mogę dostać bana na to konto.
Nie,
Jak już Disa słyszysz, to nie wiem.
Wyjebane.
To już nawalone.
nie no, bo to cancer request, kurwa.
Jakoś się kurwa zmieni.
Oni chcą sami tego, nie?
Myślę, że mam wyjebane, kurwa, wyjebane, co to powie, że mi powiedzieli się
To nie wyobrażam sobie tego, to po prostu
żałosne.
Dis na mikrofon.
takie jest, ziomek.
W głowie się nie mieści, wieszać leszczy, z lamusami się nie pieścić.
Po co mi ten BF, co ja mam z tego zrobić? Ale wyginam palce, ale to boli jak tak mocno.
Nie rób tak, bo sobie palce połamiesz, będziesz chujowym graczem.
Pojebało cię, ja rozgrzewam dopiero w nocy będę się bawił.
A gdybyś miał dziewczynę, byś był pod każdym względem lepszy od Arkola.
O kurwa. Wiktoria. No. Potrzeba cię na noc, nie?